Witam Państwa. A teraz konkretnie z Antonim Macierewiczem. Urodzony w roku czterdziestym ósmym pod znakiem lwa, był najpierw harcerzem. Uczeń gimnazjum Modrzewskiego i Konopnickiej, prowadził słynną w Warszawie czarną rejtaniacką jedynkę. W marcu sześćdziesiątego ósmego roku aresztowany, tworzył na przełomie roku sześćdziesiątego dziewiątego siedemdziesiątego starszoharcerską gromadę. Gromada wędrowców to się nazywała.
Włóczęgów.
Włóczęgów. Potem był oczywiście Radom siedemdziesiąt sześć, pomoc robotnikom, pomoc robotnikom z Radomia i z Ursusa. Potem naturalnie KOR, Komitet Obrony Robotników, w którym już Antoniego Macierewicza nazywano narodowcem. Antoni Macierewicz wydawał pisma podziemne, przede wszystkim Głos. W czasie pierwszej Solidarności był organizatorem i sekretarzem naukowym Ośrodka Badań Społecznych N S Z Z Solidarność. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym członek Komitetu Obywatelskiego przy Lechu Wałęsie nie zdecydował się kandydować z fotografii, że tak to nazwę. Posłem został, został dopiero w pierwszej kadencji Sejmu, Sejmu już Rzeczpospolitej. Przez Jana Olszewskiego powołany na stanowisko ministra spraw wewnętrznych, przestał pełnić tę funkcję po wykonaniu uchwały lustracyjnej. Następnie wykluczony z Z H N-u, który współtworzył. Założył Akcję Polską, a po niej wraz z Janem Olszewskim R D R, Ruch dla Rzeczpospolitej, który w ostatnich wyborach, jak pamiętamy, nie odniósł zwycięstw. Panie ministrze, czy wraz z utratą stanowiska ministra spraw wewnętrznych utracił pan bardzo wiele władzy?
To źle postawione pytanie. A przede wszystkim y, utraciłem wiele odpowiedzialności, których o wiele mniej teraz na mnie spada odpowiedzialności i y, mniej pracy.
Sądzono kiedyś, że jedynym człowiekiem, który ma władzę w tym kraju, jest właśnie minister spraw wewnętrznych.
Krótko mówiąc, y,
Czy był pan przez moment jedynym człowiekiem, który skupia wszystkie nitki władzy w tym ponurym budynku na Rakowieckiej?
jeżeli można przedtem jeszcze y, dwa sprostowania. A pan y, w tym moim życiorysie, który wygląda imponująco, ale się tak odczytuje, um, y, pominął jeden fakt, który dla mnie osobiście jest bardzo ważny. Przede wszystkim jestem z wykształcenia, także z uprawiania zawodu historykiem. Co, jak mówię, także w spojrzeniu politycznym na świat jest dla mnie istotne. I druga sprawa, powiedział pan, był harcerzem. Harcerzem się zostaje na całe życie. Z tego punktu widzenia, jeśli chodzi o zespół wartości, sposobu bycia, a i myślenia o świecie, stosunkach międzyludzkich, o narodzie i państwie, ten zespół, który, wartości, który Małkowski stworzy, wprowadził do Polski wraz ze skautingiem, a mam nadzieję, że we mnie przetrwał i jakoś jestem mu wierny.
No, ucie...
Czy w okresie wracam?
Uciekł pan trochę z tematu, ale w takim razie dopytam, jeżeli już o harcerstwie mowa, o tym tak chciałem rozmawiać.
Tak.
Co pan sądzi o harcerstwie? Czy ma rację nasz prezydent, kiedy powiedział, że trzeba było harcerstwo podzielić po to, żeby się teraz jako Z H P zjednoczyło, czy też podział w harcerstwie uważa pan za słuszny i kontynuację, kontynuację idei Z H P za niemożliwą?
Wolałbym nie odnosić się do zdania pana prezydenta, które tutaj jest ani w, jakby ni pri czym, jak to mówią Rosjanie. Myślę, że istnieje teraz bardzo wiele nurtów harcerskich, które faktycznie nawiązują do skautingu i do polskiego harcerstwa. Głównym wyrazicielem tego jest Z H R. To jest bezsporne. W Z H P jak zawsze, w obecnym Z H P jak zawsze istnieją bardzo dobre drużyny, które prowadzą bardzo dobrą pracę z młodzieżą, ale establishment Z H P jest po prostu kontynuacją komunistycznego, a, że tak powiem, komunistycznej nomenklatury Z H P i tyle.
Czy dzieci, czy dzieci powinny się dzielić już politycznie, czy powinny mieć jednak jedną organizację? Czy byłby pan, mówiąc krótko, za jednoczeniem ruchu młodzieżowego, młodo, ruchu harcerskiego, czy też za szybkim już w młodości dokonywaniem wyborów para czy kryptopolitycznych?
One nie są ani parapolityczne, ani kryptopolityczne. Mamy do czynienia po prostu z zupełnie innym systemem wartości. Innemu hołduje Z H R, to jest kontynuacja skautingu i harcerstwa polskiego i inaczej chce tę sprawę ustawić i realizować, powiadam, dowództwo, kierownictwo Związku Harcerstwa Polski i tyle. I na tym polega różnica. Dzieci zwykle o tym nie wiedzą.
Jedność jest...
Dzieci zwykle o tym nie wiedzą.
O tym nie wiem.
Niestety przeważnie są przez te czapy odgórne Z H P manipulowane. Na tym polega nieszczęście tego układu, który jest spadkiem Okrągłego Stołu. Niewiele osób już dzisiaj pamięta, że przy Okrągłym Stole, jak w stosunku do wielu rzeczy, tak samo w stosunku do harcerstwa poświęcono, jakby oddano komunistom Związek Harcerstwa Polskiego i na tym polega dramat, który się po dziś dzień toczy.
Mówimy o ruchu organizacyjnym, mówimy w ogóle o jedności i wielości. Moje pytanie, czy jedność, czy wielość jest panu bliższa? Czy uważa pan, że zawsze powinno być wiele organizacji, wiele partii politycznych, czy też dla skuteczności działania należy rezygnować czasem z różnorodności po to, żeby się jednoczyć?
To jest, proszę mi wybaczyć za sformułowanie, pytanie postawione demagogicznie. A wszystko zależy od y, sytuacji. Bywają takie sytuacje, w których niewątpliwie należy skupić siły na jednym zadaniu, rezygnując z partykularnych odrębności. Taka jest dzisiaj sytuacja niewątpliwie w Polsce, gdy powstający wokół projektu konstytucji nowy obóz polityczny właśnie skupia bardzo wiele różnorodnych nurtów, które się narodziły głównie po stronie patriotycznej, prawicowej polskiej sceny politycznej, za cenę rezygnacji przez poszczególne te nurty z swoich odrębności. I tak jest dobrze, i tak jest słusznie, ponieważ zagrożenie, przed którym stoimy, zagrożenie rekomunizacji, która w sposób galopujący postępuje w Polsce, niewątpliwie dyrygowanej z Rosji, co do tego nie mam cienia wątpliwości, jest tak wielkie, że tylko połączenie tych sił może być skuteczne. Okazało się, że to skuteczne. Przecież nie mieliśmy do czynienia już od pięciu lat z tak wielkim zjawiskiem, nieporównanie nieprawdopodobnym poruszeniem społecznym, które zaowocowało milionami, milionem podpisów w najgorszym możliwym czasie, przy przeciwdziałaniu wszystkich ośrodków y, nacisku społecznego, prasa, radio, telewizja, ba, nawet znaleziono takie partie nazywające się prawicowe, które przeciwdziałały tej konstytucji, wzywały do tego, żeby jej nie podpisywać, próbowały udowodnić, że to jest kontrfaktyczne i kontrdziałanie.
Pięknie pan,
Mamy do czynienia z pewną próbą dywersji przeciwko ruchowi patriotycznemu w Polsce, a mimo to on się przebił.
pięknie pan mówi, pięknie pan mówi o wielości, o jedności. Ja chciałem zapytać, czy pan nie przyczynił się jednak do tego, żeby na przykład ruch prawicowy podzielić? Czy wskazanie swojego szefa i y, przywódcy partii Z H N jako y, byłego współpracownika tajnych służb, myślę o mecenasie Chrzanowskim, nie doprowadziło w rezultacie do wykluczenia pana Z H N-u, do powstania kolejnych partii, a to Akcji Polskiej, a to następnie R D R-u, a więc do tego, że ludzie o podobnych w końcu poglądach i programach dzielą się miast łączyć.
To pytanie jest z cyklu pytań, które stawia w celach ewidentnie dywersyjnych od ponad trzech lat Trybuna Ludu i dziwię się, że słyszę...
Nie ma już Trybuny Ludu mimo wszystko.
Dobrze, Trybuna. I dziwię się, że słyszę je tutaj, dlatego że mm, mamy do czynienia z taką oto sytuacją. Jest pan ministrem spraw wewnętrznych, otrzymuje pan uchwałę lustracyjną, yy, wykonuje pan tę pracę w yy, materiałach archiwalnych M S W jako tajny współpracownik widnieje pan Wałęsa, pan Chrzanowski, między innymi, bo jednak główny zestaw nazwisk to są nazwiska komunistyczne, to jest pan Cimoszewicz, prawda, to jest yy, yy, pani Spychalska, to jest, no i et cetera, et cetera. Jednak te główne, najwięcej nazwisk było z klubów, z klubu S L D i z klubu P S L i z Unii Demokratycznej. Warto o tym pamiętać, bo i to się często próbuje wykrzywić. I ma pan, i ma pan w tym, w tym materiale również pana Wałęsy i również pana Chrzanowskiego. I co? I pan chowa to do kieszeni?
No, to jest moje pytanie o zakres władzy.
Nie, a to jest moje pytanie do pana i to jest moje pytanie do państwa. Otóż mamy taką sytuację, że minister spraw wewnętrznych nie jest, nie jest do dywagacji ideologicznych bądź do kierowania się własnymi sympatiami politycznymi.
Rozumiem. Może moja odpowiedź jest taka. I wracamy do mojego pierwszego...
Minister spraw wewnętrznych jest do wykonywania i nadzorowania jakby praworządności. A praworządność nie polega na tym, że łapie się bandytę, który za rogiem, że tak powiem, coś robi, drobnego złodziejaszka. Praworządność to przede wszystkim odpowiedzialność najwyższych czynników władzy.
Wracamy do mojego pierwszego pytania.
I jeżeli, przepraszam bardzo, ja chcę dokończyć.
Pan proszę, proszę, tak?
I jeżeli pan marszałek ówczesny, bądź pan prezydent ówczesny i obecny, a widnieją w archiwach M S W jako tajni współpracownicy służb bezpieczeństwa, a ja mam uchwałę Sejmu, najwyższego organu w tej materii, który mnie do tego zobowiązuje, to ja mogę zrobić tylko dwie rzeczy. Albo tę uchwałę wykonać, Albo pod szantażem się ugiąć i zrezygnować z pełnienia funkcji, złożyć dymisję.
Rozumiem.
Uważałem i uważam nadal, że lustracja jest niezbędnym czynnikiem, który w Polsce musi zostać przeprowadzony, jeżeli mamy się wyrwać ze struktury mafijno-ubeckiej w Polsce.
Jeśli mi pan pozwoli zadać konkretne pytanie. Wrócimy do pytań, bo ja chcę pytać jednak konkretnie.
Nie może być tak, żeby, żeby ludzie, nawet najszlachetniejsi, swoją przeszłością umożliwiali bandytom sprawowanie władzy.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Rozumiem. A teraz